Czas na bajkę Złotowłoska i trzy niedźwiadki. Za górami, za rzekami, na skraju ogromnego lasu mieszkała sobie wraz z mamusią mała dziewczynka. Nie wiem, jak naprawdę się nazywała, ale wszyscy wołali na nią Złotowłoska, bo włosy miała płowe jak złoto. Pewnego razu Złotowłoska, zbierając w lesie kwiatki, zabłądziła i trafiła do domu trzech niedźwiadków. Niedźwiedzia taty, niedźwiedzicy mamy i małego niedźwiedziątka. Gospodarze właśnie wyszli na spacer. Nie było więc komu przyjąć Złotowłoski. Gdy dziewczynka zajrzała do izby, zobaczyła stół, a przy nim trzy krzesła. Pierwsze niedźwiedzia taty, duże jak kanapa. Drugie niedźwiedzicy mamy, nie za duże, nie za małe. A trzecie w sam raz dla małego niedźwiadka, całkiem maleńkie. Na stole leżały trzy miski i trzy łyżki. Niedźwiedź tata miał miskę i łyżkę największe chyba na świecie. Mama mniejsze, ani duże, ani małe. A niedźwiedziątko miało małą miseczkę i maleńką łyżeczkę. W miskach była owsianka, która pachniała tak smakowicie, że aż palce lizać. A że Złotowłoska była bardzo głodna, postanowiła jej spróbować. Sięgnęła po największą miskę. Ach, jaka gorąca! Wzięła średnią łyżkę i spróbowała owsianki ze średniej miski. Ale była za chłodna. Na koniec małą łyżeczkę włożyła do najmniejszej miseczki niedźwiedziątka. Mniam, jaka smaczna! Szkoda, że ta miseczka jest taka mała, zawołała. Kiedy Złotowłoska wyjadła już niedźwiadkowi owsiankę, usiadła na krześle wielkim jak kanapa. Ale krzesło niedźwiedzia taty było dla niej za twarde. Usiadła więc na drugim, jednak krzesło niedźwiedzicy mamy było za miękkie. Za to krzesełko niedźwiedziątka było w sam raz. Ale kiedy dobrze się w nim rozsiadła, trach! Krzesełko złamało się z wielkim hukiem, a dziewczynka spadła na podłogę. Aj! Krzyknęła. Widać, jestem za ciężka, bo zjadłam za dużo owsianki.
Złotowłoska wstała i poszła do sypialni. A tam były trzy łóżka. Duże, średnie i małe. Były one starannie zaścielone, a pościel aż pachniała świeżością. Położę się i prześpię troszeczkę. A jak wrócą gospodarze, pokażą mi drogę do mamusi, pomyślała. Wdrapała się na największe łóżko. A, jest za twarde. Może lepiej położę się na tym średnim, powiedziała do siebie. Weszła pod pierzynę, ale nie mogła sobie znaleźć miejsca. A, to łóżko jest za miękkie, westchnęła. Chyba muszę wypróbować to najmniejsze. Małe łóżeczko niedźwiedziątka było w sam raz dla dziewczynki. Jakie milutkie jest to łóżeczko! Zupełnie jak moje własne w domku u mamusi, pomyślała. Przytuliła główkę do poduszki i słodko zasnęła. Tymczasem do domku wróciły niedźwiadki. Bardzo głodne pobiegły do stołu. Tata niedźwiedź zamruczał. Ktoś zjadł moją owsiankę! I mojej ktoś spróbował, zaburczała mama. Moja miseczka jest całkiem pusta, zapiszczało niedźwiedziątko. Niedźwiadki chciały odpocząć po długim spacerze i usiąść na swoich krzesełkach. Oho, ktoś siedział tutaj, zamruczał niedźwiedź. Na moim tak samo, zaburczała niedźwiedzica. Mamo, mamo, ktoś połamał moje maleńkie krzesełko. Na czym ja teraz będę siedział? Piszczało niedźwiedziątko. Potem wszyscy pobiegli do sypialni. Ktoś leżał na moim łóżku, zamruczał tata. Na moim jest pognieciona poduszka, burczała mama. Niedźwiedziątko pobiegło do swojego łóżeczka. Patrzy, a tam leży złotowłosa dziewczynka. Mamo, tato, zobaczcie, ktoś położył mi się do łóżka. Mała dziewczynka, zawołało. Niedźwiadki aż krzyknęły z podziwu. Złotowłoska obudziła się i siadła na łóżeczku. A gdy zobaczyła trzy niedźwiedzie, zerwała się na równe nogi i zapominając o bucikach, boso wybiegła z domu. Jak wicher zaczęła pędzić przez las. Biegła, biegła, biegła i wiecie co? <laughs> Chociaż nikt nie wskazał jej drogi, trafiła prościutko do mamusi, do swojego domu. Mamusiu, zawołała. Byłam w domu niedźwiedzi, jadłam z ich miseczek, siedziałam na niedźwiedzich krzesełkach i spałam w łóżeczku niedźwiedziątka.
Następnego dnia Złotowłoska wróciła do domu niedźwiedzi. Przeprosiła za to, że bez zaproszenia wtargnęła do ich domu i narobiła bałaganu. Niedźwiedzie wcale się nie gniewały. Tata niedźwiedź pogłaskał ją po głowie, mama niedźwiedzica oddała jej trzewiki i pocałowała w czoło, a niedźwiedziątko? Niedźwiedziątko zostało najlepszym przyjacielem Złotowłoski. Cudownego dnia!